Witam serdecznie, moi drodzy. 4 lata temu zaproponowałem wam zrobić sobie orgonit. Nadszedł ten wiekopomny moment, żeby pokazać wam, jak taki orgonit, jedna z propozycji, jak można taki orgonit właśnie zrobić. Dlaczego 4 lata to trwało? O tym w drugiej części. I także w drugiej części chciałbym odpowiedzieć na pytania, czy warto, czy nie warto, czy to jest prawda, czy to jest oszustwo, z mojego oczywiście punktu widzenia, czy można zrobić orgonit łatwiej, prościej. Na tego typu pytania i inne, które też zadajecie, bo poprosiłem was o to dzisiaj, spróbuję ja swoim zdaniem, swoim doświadczeniem, niewielkim, ale jednak odpowiedzieć. A dzisiaj skupmy się na wykonaniu orgonitu. Jeżeli sam orgonit Cię nie interesuje, no to może zainteresuje Cię forma silikonowa, którą można sobie ściągnąć z Chin, którą można wykorzystać do robienia sobie różnego rodzaju odlewów, bo tych form jest oczywiście wiele. Ja tutaj mam akurat formę piramidy, ale dzięki żywicy na przykład epoksydowej można robić bardzo fajne rzeczy, niekoniecznie orgonity, które bardzo fajnie wyglądają, jeżeli na tym nam zależy, bo oczywiście orgonit ma zupełnie inną funkcję, ale o tym w drugiej części. A teraz, moi drodzy, opowiem Wam, oglądając razem z Wami, co tutaj zobaczycie, po co, dlaczego, jak. Zapraszam. Tak więc, jeżeli chodzi o skład, każdy orgonit, jak wiadomo, według instrukcji powinien zawierać kryształ górski i takowy kryształek właśnie mam. Formę silikonową można kupić za naprawdę niewielkie pieniądze, która, no cóż, bardzo jest praktyczna. Zobaczycie później. I oczywiście kamyk, ja tutaj już nie pamiętam, jaki kupiłem, bo to było 4 lata temu, więc prawdopodobnie jest to turmalin naturalny, jeżeli się mylę, to dajcie mi znać. No i oczywiście potrzebny będzie metal, w moim przypadku jest to miedź i mosiądz. No i oczywiście, może nie oczywiście, ale jednak żywica epoksydowa. Ja mam taką żywicę, która ma 3 części do jednej części utwardzacza. No i to wszystko w odpowiedniej ilości, takiej, żeby po prostu starczyło, czyli lepiej więcej niż mniej. Mieszam sobie. Tutaj akurat mam 60 gramów do bodajże 20 gramów. Wszystko po wymieszaniu oczywiście ma dużo bąbelków, ale one znikną, ponieważ taka żywica bardzo długo się utwardza. No i zaczynamy oczywiście, bo to wszystko robimy jakby do góry nogami. Zaczynamy od kryształu górskiego. Trzeba go umieścić w taki sposób, żeby, no, na jakim nam zależy oczywiście, w miarę równo, powiedzmy sobie, on i tak nie będzie zbyt mocno widoczny, ale no, tak czy inaczej ma być u góry. Powinien być u góry, no to jest. Następnie drugi element to jest kamień szlachetny, który jest dla nas w jakimś sensie wartościowy. I kładziemy go tak, żeby był poniżej formy oczywiście. To jest bardzo istotne. I już w tym momencie używamy żywicy epoksydowej. To jest oczywiście powiedzmy najskromniejsza forma, ale to nie o to chodzi.
forma orgonitu. Zalewamy to tak, żeby mniej więcej przykryć kamień. I zostawiamy sobie od góry tam pół centymetra, centymetr, oczywiście w zależności od tego, na ile nam ten kamień tam wystaje. No i z racji tej, że ta żywica dosyć długo schnie, w moim przypadku jest to 2 dni, więc mamy dużo czasu na to, żeby stosować różnego rodzaju dodatki, czy na przykład poprawki różnego zastosować rodzaju. I tutaj robię takie doświadczenie, sprawdzając w jaki sposób zachowa się metal. W moim przypadku ja przygotowałem sobie i mosiądz, i miedź. Więc co się stało, kiedy zacząłem pierwszą warstwę, pierwszą partię wsypywać? No, jak widzicie, to wszystko poleciało na dno. Czyli pod swoim ciężarem po prostu poleciało na dno, co oczywiście nie jest niczym złym. To nawet daje później bardzo fajny efekt. Natomiast jeżeli nam zależy na kolejności i tylko i wyłącznie na tym, żeby odpowiednie warstwy były w odpowiednim miejscu, no to musimy poczekać do momentu, kiedy ta żywica nam już stwardnieje, choćby lekko stwardnieje oczywiście, nie całkowicie. Możemy sobie dosypywać i nawet co kilka godzin sprawdzać, dosypywać niewielką ilość i wtedy te opiłki będą się umiejscowiały na różnych wysokościach, co da później nam fajny efekt. No i kiedy 2 doby miną, dla mnie to też była ciekawość, jak ta forma się zachowa. Czy dobrze zrobiłem, że nie posmarowałem niczym. No i moi drodzy, powiem Wam, że świetnie się sprawdza. Wszystko pięknie, ładnie odchodzi. No jak widzicie, niewielką siłą, za chwilę zobaczycie. Częściowo orgonit zrobiony, wyskoczy pięknie, normalnie, bez żadnego problemu, czyli nie smarując niczym, forma jak najbardziej oddała to, co zostało do niej włożone. I oczywiście mnie nie chodziło o to, żeby to wyglądało pięknie. To ma być praktyczne. Aczkolwiek, czy ja w to wierzę, czy nie, o tym w drugiej części materiału podkreślam, jaki to ma w ogóle sens. Ogólnie chcę się wywiązać z tego, że powiedziałem, że kiedyś ten orgonity zrobimy. No i nadszedł dzisiaj czas. Idealnie nie jest, oczywiście tam trochę pęcherzyków powietrza gdzieś się pojawiło, ale ogólnie jestem zadowolony z efektu, więc działam dalej. Dlaczego drugi raz zalewam? Chodzi o to, żeby właśnie przykryć te niedoskonałości i żeby ta dolna warstwa metalu znajdowała się u góry, a nie żeby to wszystko spływało tak jak te pierwsze partie. Czyli wlewamy sobie już też wyrobioną żywicę w odpowiedniej proporcji. Każda żywica ma tam swoje proporcje, swój czas też zastygania, temperatura, która jest najbardziej optymalna. No i teraz wlewając odpowiednią ilość, także najlepiej, żeby to troszeczkę wyciekło. A jak nie wycieknie, no to oczywiście dolewamy sobie później do równości. To, że wycieknie, to się nic nie dzieje, to najmniejszy problem. U mnie stało się tak, że trochę wyciekło, więc też były pewne braki. Trzeba było, na szczęście miałem zapas, dolać po prostu resztę. Do równości, powiedzmy sobie.
Natomiast kiedy to już zrobimy, no to oczywiście pozostaje nam w tym momencie dosypywanie opiłków metalu. To oczywiście nie jest ani czysta miedź, ani czysty mosiądz, bo to są bardzo drogie też metale, więc gdybyśmy chcieli tak zainwestować w dobry orgonit, to naprawdę trzeba by dużo pieniędzy włożyć, ale tyle sukcesu, że są to opiłki zrobione przeze mnie własnoręcznie, po prostu pilnikiem spiłowane rurki metalowe, właśnie mosiężna i miedziana, świeżutkie z własnego chowu, że tak powiem. No i minęły dwie doby kolejne, więc dosyć trzeba się naczekać. W tym przypadku akurat, jeżeli chodzi o tą żywicę. No i po też niewielkich tutaj próbach, oczywiście bez żadnego problemu większego, orgonit, piramidka wyskoczyła jak nowo narodzona. I taki jest tego efekt. Opiłki metalu są, które są istotne w orgonicie. Kamień szlachetny jest, jest też kryształ górski. Niczego nam więcej do szczęścia tak naprawdę nie potrzeba i w tym momencie mamy coś, co powinno działać w różnoraki sposób. Jak powinno działać, to w drugiej części, moi drodzy, i czy działa, czy co ja zauważyłem po latach doświadczeń, bo zrobiłem w swoim życiu może nie tak dużo, ale kilkanaście orgonitów i czy to u mnie się sprawdziło, co ja o tym myślę, to oczywiście zapraszam do drugiej części. Tam podyskutujemy sobie, więc też proszę piszcie w poście, który tutaj udostępniłem na YouTubie, co na ten temat sądzicie. Może macie jakieś, głównie chodzi mi o to, czy macie jakieś sprawdzone, potwierdzone doświadczenia, że orgonity, czy w waszym przypadku, czy w innym, ale potwierdzone, namasalnie, że tak powiem, że po prostu działają. Na tym powinno nam przede wszystkim zależeć, bo to nie chodzi o wiarę, to ma po prostu działać. A jak nie działa, no to się do niczego po prostu nie nadaje. Moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w drugiej części, jeżeli oczywiście będzie Wam na tym zależało. Dziękuję bardzo za uwagę. Piszcie też komentarze i pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.